Cześć! Dzisiaj jesteśmy znowu z Wami w składzie Maciek.
Damian?
Ostatnio rozmawialiśmy sobie troszkę o Starfieldzie, o tej wojnie trzydzieści kontra sześćdziesiąt F P S-ów. Dzisiaj poruszamy kolejny ważny dla nas temat, temat związany z dużą nadchodzącą premierą, a więc Baldur's Gate trzy. Wokół gry urosło ostatnio sporo kontrowersji, jest tam sporo dylematów, em, jakaś dziwna burza, która się wywołała wokół tego, jak dużą e, grą jest Baldur's Gate i, i tak naprawdę tym, że Baldur's Gate może nam zniszczyć cały gatunek R P G. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, ale zaczniemy troszkę nostalgicznie, bo jakby zaczniemy od początków Baldursów. Ja swoją przygodę, powiem szczerze, zaczynałem z Baldursem jeden, nie w dniu premiery, jakiś chyba rok, dwa lata później, czyli nie, pamiętam, że gra chyba zadebiutowała w dziewięćdziesiątym ósmym, potem był dodatek rok później do pierwszego Baldura, ja pewnie w okolicach, tuż przed premierą dwójki, ja pamiętam, że miałem już za sobą, byłem tuż po ukończeniu jedynki, jak, jak już miałem tą wiadomość, że nadchodzą, nadchodzą Cienie Amn, chyba był polski tytuł Baldur's Gate dwa.
Tak. W tej podstawowej wersji tak. Shadow, Shadow of Amn.
Tak, Shadows of Amn. E, pamiętam, że już byłem nakręcony i to był rok dwutysięczny, jakoś druga połowa. E, zaraz był dodatek Trąbala. No to był, to był złoty czas izometrycznych er pe gów.
No tak, bo mm, dodatkowo te tytuły jak Icewind Dale, Planescape Torment, ten pierwszy, yy, Neverwinter Nights pierwszy, to też gdzieś te, o, trochę troszeczkę później chyba,
No ale to już nie izometryczny. Już Neverwinter był w trzy D.
ale, ale cały czas z góry jednak, nie?
Trochę tak, trochę tak.
Wiesz, ja, ja na przykład pamiętam, że w tamtych czasach mi nie przyszło do głowy, żeby mówić, że o, gra w rzucie izometrycznym, nie?
No tak było po prostu.
Ty, tylko o, zagrałbym w grę z góry na przykład.
Tak, jakby... Tak, no wcześniej mieliśmy przecież Fallouty jeden dwa, e, tak. To...
G- G T A.
G T A, tak, dokładnie, G T A, Diablo, jakby Sacred, tak, e, klon Diablo, więc jakby to, to była złota era ta, takich gier. E, W zasadzie możemy powiedzieć, że do, do parę lat temu wróciliśmy do, do takich er pe gów, które miały gdzieś tam wywołać w nas nostalgię, jak Pillars of Eternity, czy właśnie Divinity Original Sin.
Ja bym się chyba cofnął troszeczkę do Dragon Age'a.
Jeszcze?
Dragon Age początek.
Okej, ale Dragon Age, no to wiesz, to jednak był wysokobudżetowy tytuł. Jednak nie, no, no tutaj mówmy sobie, no to była normalnie kamera trzy D. Oczywiście tą kamerą mogłeś operować jak w starych er pe gach, tak? Ale wydaje mi się, że Dragon Age był za duży. Jakby...
Ale dla, dla mnie przynajmniej ten Dragon Age pierwszy, Dragon Age początek był takim powrotem rzeczywiście do, do tych starych gier R P G, których mi w pewnym momencie zaczęło brakować. Bo yy, ja fakt, nie zacząłem swojej przygody z Baldurem w yy, dniu premiery dwójki. Ja w ogóle zacząłem od dwójki.
E, tylko kilka lat później, no jakbym grał w drugą premierę, no ja miałem wtedy dziesięć lat, więc się na, to troszeczkę cieszę, że, że nie grałem wtedy w ten tytuł, bo pewnie bym z niego nie zrozumiał nic.
Albo niewiele.
Albo niewiele. Więc kilka lat później grałem w tą dwójeczkę yy, i się strasznie zdenerwowałem na nią i ogólnie na gry R P G, bo pojawił mi się błąd w trakcie gry, gdzie już byłem gdzieś w trzech czwartych mniej więcej i jak była misja, gdzie się wraca do lochów Irenikusa i yy, trzeba było wyciągnąć z kieszeni strażnika klucz.
Mhm.
Był strażnik, była kieszeń, ale on nie miał tego klucza. Gdzieś zginął.
Tak.
Ani ja nie miałem w ekwipunku tego klucza, ani on nie miał tego w kieszeni. Gdzieś zniknął, po prostu nie mogłem wyjść z, z tych lochów. No i
Na wcześniejsze save'y?
nadpisywałem.
Aha, okej, jakby...
<laughs> Wtedy, wtedy nauczyłem się, żeby nie nadpisywać save'ów. I wtedy no tak mniej więcej z czterdzieści godzin myślę, że do tyłu poszło.
No nie. O, jak nie więcej. Zależy, jak dużo poświęciłeś na, na, na te aktywności poboczne. Czy aktywności poboczne, po prostu side questy, tam jakby troszkę inna, inna konstrukcja gry.
Dużo. Dokładnie. Także później przez chwilę się obraziłem na R P G, ale rzeczywiście i chyba takim pierwszym mm, rzeczywiście dużym R P G-iem klasycznym to był Dragon Age, do którego wróciłem i, że tak powiem, później mi się zaczęło z powrotem, nie?
Okej. Okej.
Że... No i później zaczęły się pojawiać te, te wznowienia Baldura też, nie? Które gdzieś tam, to znaczy nie wznowienia, odświeżone, odświeżone, odświeżone wersje, które gdzieś tam na Gogu sobie leżą teraz, nie?
Odświeżenia.
Bo warto je mieć po prostu.
Znaczy ja muszę przyznać, że, że nie, jakby nigdy, nigdy nie miałem tak, że straciłem gdzieś tam, jakby R P G dla mnie zawsze były, ja też grałem w, w R P G w formie fizycznej, tak? W tym między innymi w D and D, ale też Warhammera polskiego i znaczy nie, że Warhammer jest polski, tylko jakby w polską edycję Warhammera po prostu w tą pierwszą, pierwszą i mm, jakby te R P G były dla mnie cały czas ważne, tak? No Dragon Age, no to z kolei ciężko nie mówić, bo jednak Dragon Age to BioWare, Baldursa zrobiło BioWare oryginalnie, tak? Jakby no ciężko nie mówić, tak? No masz dużo racji, no bo, bo jakby to jest to samo studio i biorąc pod uwagę, co w ostatnich latach działo się z BioWare'em ogólnie i z ich twórczością, to można powiedzieć, że e, faktycznie Dragon Age początek to była taka ich ostatnia gra e, fantasy R P G z krwi i kości, tak? Jakby ja bardzo lubię Dragon Age'a dwa, pomimo hejtu, który wylał się na grę, ja muszę przyznać, e, mam bardzo niepopularną opinię, ale mi się w tą grę po prostu dobrze grało. Jakby już nie patrzę na nią z perspektywy, czy to jest gra R P G, czy nie jest R P G, czy ona jest bardzo hardkorowa R P G, czy to już gra akcji. Mi się po prostu w ten tytuł grało przyjemnie, tak? W trójkę też mi się grało przyjemnie i we wszystkie D L C-ki.
Ale najmilej faktycznie wspominam początek, bo to był trochę, masz rację, że to był taki powrót.
Ostat-, ostatnie tchnienie klasyki.
Tak. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony to był powrót, bo faktycznie po, po tych wszystkich izometrycznych Neverwinter też wyszło, wyszło, wyszło pierwsze Neverwinter, wyszło drugie, no i później też był wielki krach, bo tak naprawdę za te wszystkie gry odpowiadał Interplay. Tak, z, wydawca Interplay Entertainment, o, w zasadzie to oni stworzyli wszystkie te wielkie R P G, do nich należała marka Fallout, Baldur's Gate, Neverwinter Nights, Icewind Dale, Planescape, który wspomniałeś.
Poza tym to jest to pewna ikona gatunku też.
Tak.
Ja na przykład mam tak, że nie wiem jak osoby, które się na przykład urodziły po dwutysięcznym roku, ale ja mam tak, że jak słyszę R P G, pierwsze Baldur.
Więc to właśnie to jest to, że jakby to jest chyba opus magnum wszystkich R P G-ów. Takie dzieło wybitne, dzieło niedoścignione, ten Baldur's. Nie wiem, jakby w mojej pamięci to faktycznie też jest, ja powiem szczerze, nie grałem w odświeżone wersje, więc jakby ja wciąż w głowie mam wizję tych Baldursów, które ogrywałem te, ojej, wiele lat temu. Um, I kurczę, ale pamiętam te postacie, no jakby ja pamiętam, bo ja byłem oczarowany jedną z postaci, e, mroczną elfką Wikonią, jakby to było po prostu dla mnie ideał e, kobiety wtedy. E, to było wiele, wiele lat temu. E, ale masa innych postaci, no był niezrównany Minsc e, i Bu, e, postać, która dla mnie jest no, no wybitna, jakby ja pamiętam, że w
Jaheira.
Heira. Ja, ja pamiętam, że w pewnym momencie, to była dla mnie jedna z najlepszych akcji w Baldur's Gate dwa, bo pamiętam, że w pewnym momencie musieliśmy dostać się do takiego domu dla obłąkanych magów. W Baldur's Gate dwa był taki fragment. I wiem, że było kilka ścieżek. Jakby strażnicy nie chcieli nas w żaden sposób przepuścić i mogliśmy dać porozmawiać strażnikom z Minskiem, a Minsc zaczął opowiadać i konsultować się z Bu, jakby od razu dostaliśmy przepustkę. Po prostu to było piękne, po prostu to było piękne. No i właśnie, jakby na tego Baldura przyszło nam dosyć długo czekać, bo w zasadzie można powiedzieć ponad dwadzieścia lat. A tu jest ciekawostka, bo wygrzebałem informację, że Baldur's Gate trzy tak naprawdę już powstawał w dwa tysiące trzecim roku i tam prace wystartowały, Interplay i BioWare były, byli w to zaangażowani, tylko najzwyczajniej w świecie to był okres, w którym Interplay zaczął mieć problemy finansowe i nie uiścił opłaty licencyjnej dla Wizards of the Coast, czyli właścicieli praw do marki D and D. I to rozeszło się po kościach i potem dwadzieścia lat musimy dzisiaj czekać na premierę. I, i pamiętam, że gdzieś znalazłem info, w którym właśnie Swen Vincke, szef Larian Studios, wypowiadał się, że oni od kilku lat chodzili, nękali ludzi z Wizards of the Coast, właścicieli marki, żeby pozwolili im zrobić Baldur's Gate trzy. I teraz jest ten problem, który u mnie się pojawia, że czy to nie będzie problem cyberpunku, na który ta bańka oczekiwań urosła tak duża, że ja miałem tą świadomość, że nawet gdyby Cyberpunk był grą perfekcyjną w dniu premiery, bez wad, bez problemów, to i tak by, byliby gracze, którzy by narzekali.
Bo jakby ta gra urosła do miana Cyberpunk, urosła do miana takiej gry, która no ona zmieni rzeczywistość, tak? I jakby czy Baldur's Gate nie będzie teraz na to cierpiał?
Ja się trochę boję tej premiery Baldura, bo szczerze mówiąc dla mnie w tym momencie im bliżej do premiery, a zostało ile? Tydzień, oczekiwanie jest bardziej ekscytujące.
Tak.
Mam wrażenie, że oczekiwanie na Baldura jest bardziej ekscytujące niż będzie sama gra.
No miejmy nadzieję, że nie. No miejmy nadzieję, że nie. E, szczególnie, że tam naprawdę dużo fajnych, dobrych informacji wypłynęło, że tam będą sto siedemdziesiąt dwie godziny cutscenek?
I siedemnaście tysięcy zakończeń, wariantów.
siedemnaście, siedemnaście tysięcy wariantów zakończeń, tak, jakieś... E, oczywiście to pewno będą niuanse, ale jednak nie zmienia to faktu, że to są jakieś chore, chore cyfry, tak, jakby, nie wiem.
sto siedemdziesiąt dwie godziny cutscenek, tak?
Tak, oni to porównali bardzo fajnie, że to jest e, dwa razy dłużej niż wszystkie sezony Gry o Tron. Obejrzenie wszystkich, zajmie to, e, jakby to jest czas porównywalny z, z obejrzeniem wszystkich sezonów Gry o Tron razy dwa.
Dlatego ja się boję tej gry, bo ja wiem, że nie mam na tyle czasu, żeby jej poświęcić tyle, ile bym chciał jej poświęcić. Dlatego no ja podejrzewam, że, że na premierę chyba nie, nie zagram w to.
Boisz się.
Że boję się. Boję się nie tyle tego, że poświęcę inne rzeczy na to, dlatego, żeby grać, pracę na przykład i tak dalej.
Pracę.
Tego się nie boję, ale boję się, że będę miał gdzieś z tyłu głowy poczucie, że, że ten Baldur na mnie czeka, a ja nie mogę, nie mogę mu poświęcić tyle czasu, ile, na ile zasługuję na przykład.
Nie możesz.
Nie?
Jasne.
Bo umówmy się, no, gra pokroju Baldur's Gate, nie mówię tutaj, czy to trójka, czy to dwójka, czy jedynka, no to nie jest gra, do której siadasz na pół godziny dziennie, bo masz tyle czasu ak- aktualnie, nie?
Jasne, myślę, że w ogóle R P G nie są takimi grami, tak? Tutaj może być ten problem, że zaczniesz jedno proste zadanie, które będzie się ciągnąć przez kilka godzin i przecież nie przerwiesz w środku, na przykład śledztwa, tak? Kto, kto jest wilkołakiem, no nie, nie przerwiesz tego, to jest nie, nie do zrobienia. Um, tak, jakby powiem szczerze, że to, to ta największa kontrowersja, która w ostatnich, e, wydaje mi się, dniach, tygodniach w zasadzie narosła wokół Baldursa, to jest właśnie to, że ta wielkość, jakby nie, nie licząc misia e, i, i, i sławetnego zwiastunu z misiem, to wydaje mi się, że największym problemem jest ta wielkość i em, ten tweet, który jeden z deweloperów, pan Xalavier Nelson junior, jeśli dobrze pamiętam, wrzucił, który zasugerował, że Baldur's Gate jest tak dużą grą i tak dopracowaną i tak ambitną, że jest grą przeambitną i ona będzie źle rzutować na innych deweloperów.
Ta wielkość tej gry.
I teraz ja to trochę czytam i jestem zaniepokojony, drapię się w głowę, bo mówię, znaczy się, że z tą branżą, którą bardzo lubię, bardzo cenię, uważam, że ta branża jest bardzo kreatywna, tak? Jakby tam pracuje morze bardzo kreatywnych ludzi, wręcz artystów. I teraz jest grupa ludzi, która tak jak w Larianie tworzy coś absolutnie imponującego, monstrualnego wręcz, a inni deweloperzy mówią, nie, nie róbcie tak dobrych gier, bo będziemy źle wyglądać na waszym tle. Jakby troszkę absurd.
Troszeczkę tak, tylko że też trzeba wziąć pod uwagę, że o ile wszystko się sprawdzi, to wielkość Baldura jednej gry, to tak jakbyś powrzucał tam, wiesz, praktycznie zebrał wszystkie, wszystkie klasyczne, powiedzmy, R P G, które wychodzą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zebrał je do kupy, mogłoby się okazać, że tam jest mniej treści niż w jednej, w jednym, w jednym tytule Baldura.
Okej, ale czyja to wina? Jakby nie można karać kogoś za to, że robi coś dobrze.
Myślę, że niczyja to jest wina.
Tylko to, ja się z tym zgadzam, tylko jakby ten, ten, to się zrobiło troszkę atakiem, bo tam wypowiadali się ludzie z naprawdę dużych studiów deweloperskich, w których mówili, e, że teraz e, Baldur sprawi, że w zasadzie ten gatunek zostanie troszkę zniszczony przez oczekiwania. Że gra będzie tak dobra, że oczekiwania graczy będą nieproporcjonalne do tego, co normalne, w cudzysłowie, studia są w stanie zaoferować. Umówmy się, Larian nie jest jakimś studiem, za którym stoją nieograniczone fundusze dużego wydawcy, tylko jest niezależnym zespołem. Tam czytałem argumenty, że gra powstaje od dwa tysiące siedemnastego roku, że trzy lata w Early Access, że czterysta ludzi nad nią pracuje. Wciąż to nie są cyfry, które w, w tej branży jakoś szokują. To, to nie są jakieś cyfry wzięte z kosmosu. To nie jest tak, że nagle Larian się okaże co największym studiem. Ja podejrzewam, że taki Rockstar zatrudnia dwa, trzy razy więcej ludzi. Już nie wspomnę, ile czasu powstaje G T A sześć, tak? Jakby, jakby ja też nie porównuję, no ale właśnie są studia jak Rockstar. Ja pamiętam, przy premierze Red Dead Redemption dwa były bardzo podobne zarzuty, że gra jest przeambitna, że za dużo, że po co ten realizm, że te konie też sławetne, jak one tam były dopracowane. Dalej mamy w Elden Ringu, gdzie pamiętam, że e, twórcy Horizon Forbidden West e, czepiali się tego, że Elden Ring ma e, takie bardzo proste, czyste U I. Jakby, że dlaczego gracze się cieszą? Bo jakby, bo gracze mają dosyć gier w stylu Assassin's Creed, gdzie masz e, U I zajmuje ci trzy czwarte ekranu i masz piętnaście wskazówek, gdzie iść, co zrobić, kto ci co ma powiedzieć. Jakby sam w ogóle gra prowadzi cię za rączkę, jakbyś był idiotą.
Tylko że mm, troszeczkę też, wiesz, jestem w stanie zrozumieć tych mniejszych deweloperów, znaczy mniejszych, tych, którzy tworzą mniej rozbudowane tytuły. Dlaczego? Przez to, jak gracze się zachowują współcześnie. Że zrobisz coś mniejszego, to zostaniesz skrytykowany i porównany, wiesz, masz pięć razy mniejszy zespół, ale ich to nie interesuje. Gracz, gracza na forum nie interesuje, że masz pięć razy mniejsze zasoby, pięć razy mniejszy zespół, ale bo oni zrobili tak, nie? To wy też możecie.
Okej, okej. Znaczy jestem w stanie gdzieś się zgodzić z tym argumentem, ale to jest takie troszkę, e, wydaje mi się, że tych graczy, którzy tak robią, jest jednak mniejszość. Ja w to wierzę, może naiwnie, ale wydaje mi się, że w każdej branży znajdziemy taką bandę trolli, która będzie chodzić i się czepiać, a taki normalny gracz jakby nie powie, że gra robiona przez dziesięć osób, która jest takim faktycznie owocem pasji trochę i zaangażowania i ona tam to jest, nie wiem, pierwsze, drugie dzieło jakiegoś małego, niezależnego studia, nie będą oczekiwać od tej gry nagle tego samego, co od Baldur's Gate trzy, bo to jest, wiesz, to jest tak jakby Rockstar wyda G T A sześć I też wątpię, żeby ktoś przyszedł i powiedział, że nie wiem, jakieś małe studio, które ma dziesięć piętnastu deweloperów, dlaczego nie zrobiliście G- takiej gry jak G T A sześć? Jakby nie wiem, czy ktoś tak powie, to byłby absurd. Mi się wydaje, że z Baldursem jest ten problem, że ludzie myśleli, że ta gra będzie po prostu mniejsza. Jakby myśl, gdzieś patrzyli przez pryzmat tej marki sprzed dwudziestu lat i widzie, patrzyli na to jak na Pillars of Eternity. Nic nie ujmując, uwielbiam to uniwersum, uwielbiam gry, pierwszą, drugą część, ale to były gry troszkę zrobione właśnie mniejszym budżetem. To było widać na wielu poziomach. Jak ja patrzę, jak wygląda Baldur's Gate trzy na tych materiałach, które prezentują, to faktycznie wow, no to wygląda, no.
No i też kwestia tego, że yy, Larian tak troszeczkę zarzucił nas tymi informacjami nagle, że gra jest we wczesnym dostępie ile od trzech lat?
Trzy lata, no.
Trzy lata. Trzy lata jest we wczesnym dostępie, a teraz w ciągu, w ciągu trzech tygodni dostaliśmy, wiesz, informacje o tych zakończeniach, o długości cutscenek, bo wiesz, dopiero teraz zaczynamy być świadomi, jakie to jest duże.
Obszerny gameplay. Może tak, może to jest taki szok trochę, bo jakby ja totalnie nie rozumiem tego, żeby jak można atakować deweloper, dewelopera za to, że zrobił coś, coś innego, coś lepszego. Jakby branża do tego powinna dążyć. Jeśli masz sposoby, masz pomysł, masz możliwości robić coś e, ponad to, to inni powinni do tego dążyć. Jak ja widzę, że e, gracze wciąż dostrzegają jakieś tam kosmiczne detale w Red Dead, Red Dead Redemption dwa, gra, która ma, nie wiem, już pięć lat, jeśli się nie mylę, e, i wciąż dostrzegają jakieś tam kosmiczne detale, e, no to dla mnie to jest to. No jakby po to też się tworzy tak wybitne tytuły i, i znowu, no ja mam świadomość, że nie będą takie gry, po... właśnie to jest w nich piękne, że te gry powstają raz na pół dekady. One nie będą powstawać co roku, one nie będą powstawać dziesięć razy w roku. Jakby są gry mniejsze, większe, średnie, bardzo duże, mega duże i jest Baldur's Gate trzy. Jakby tak mi się wydaje. Jakby tyle. Największym dla mnie teraz takim problemem, oprócz tej kontrowersji, to jest to, że ja nie zagram w Baldursa na swojej głównej platformie, nie <laughs> będę ukrywał, i swojej ulubionej, czyli na Xboxie.
Znaczy, ja już odchodząc od tego, nie, nie rozumiem grania w R P G na, na konsoli.
Ja tak przeszedłem całe Divinity Original Sin dwa, jakby...
Nie wyobrażam sobie. Miałem rzeczywiście za czasów jeszcze, cały czas korzystam z konsoli. Cały czas Xbox jest moją główną platformą. Jeszcze za czasów korzystania z PlayStation, to była P S cztery, kupiłem Baldura dwójkę na P S cztery. No, nie dałem rady.
Ale wiesz, wydaje mi się, że dużo zależy od deweloperów. E, ja jakiś czas temu miałem okazję recenzować e, drugą część Pathfindera od Owlcat Games. I miałem to szczęście, że miałem, ogrywałem i wersję pecetową, i chyba jakiś rok, półtora roku później wersję konsolową. I ja powiem Ci szczerze, wersja konsolowa mi leży bardziej. Tam przebudowano interfejs, całe sterowanie, wszystko naprawdę widać, że deweloperzy włożyli dużo serca w to, żeby usiąść i to wyglądało dobrze.
U mnie chyba ta nostalgia bierze górę, gdzie ja sobie grając w R P G przypominam sobie to beztroskie, słodkie dzieciństwo, gdzie się siedziało z myszką, wiesz, i trzeba było, wiesz, ten kult, kult myszki i klawiatury wtedy, wchodzący wtedy, nie?
Okej, okej. Jakby dla mnie, dla mnie koop jest zwycięzcą i czy on jest online, czy gram online, czy gram, czy gram na split screenie, to jest bardzo fajne. To mnie, kupi, to mnie kupiło w konsolowej wersji Original Sin dwa. To miał mieć Baldur's, ba inaczej, to Baldur's ma i właśnie to jest mój, to jest mój problem. Moja ulubiona platforma nie dostanie najbardziej oczekiwanej przeze mnie gry roku z powodu, yy, dla którego najbardziej chciałem zagrać w tą grę na konsoli. Jakby to się tak splątało, że to jest niemożliwe, bo wiemy już, że na Xboxie gry nie będzie jeszcze jakiś czas, bo problemem jest tryb lokalnej kooperacji yy, i, i yy, dziwna, troszkę niezrozumiała dla mnie polityka Microsoftu względem konsol Xbox Series X S.
Bo Microsoft chce być dobry dla wszystkich, a krzywdzi tym tych, którzy, że tak powiem, mocno, najmo-, chyba najmocniej wspierają. Bo wydając na konsolę dwa razy więcej, znaczy na, dobra, nie można powiedzieć na mocniejszą, tylko moim zdaniem Xbox Series X jest podstawową konsolą aktualnej generacji Microsoftu. S K to jest taki dodatek dla osób, które nie potrzebują mocnej konsoli, bo dokładnie.
Troszkę dla, dla ludzi, którzy grają od czasu do czasu, prawda?
I dlaczego nie, nie jest tak, że S K jest pomijana w pewnych tytułach, które nie radzą sobie z tą konsolą, ale jest przeznaczona dla osób, które świadomie decydują się na słabszy sprzęt. Tak jak z komputerem, prawda? Kupujesz sobie, nie wiem, laptopa za dwa tysiące, powinieneś być świadomy tego, że, że nie zagrasz tam w nie wiadomo co.
Tak, no dokładnie. I naj, naj, dla mnie, dla mnie to było totalnie niezrozumiałe. Jakby z jednej strony Microsoft godzi się na to, że gry wyglądają gorzej na Xbox Series S, prawda? I z tym nie ma problemu, z rozdzielczością, z, z klatkażem i tak dalej, ale totalnie nie godzi się na to, że, żeby gra miała inne funkcje, bo to chodzi o te funkcje. I Swen Vincke właśnie z Larian Games potwierdził, że e, no, absolutnie nie mogą mieć pozwolenia od Microsoftu na to, że gra na Xbox Series X otrzyma lokalny e, tryb kooperacji, a na Series S nie. Tylko problem jest to, że ze względu na to, jak ta gra wygląda, jak działa, jak, jak jest duża, To jednak symulowanie w tym samym czasie, tak, szczególnie w split screenie, w podzielonym ekranie, dwóch niezależnych, tak jakby też, też um, twórcy Lariana podkreślają, że gracze nawet nie są w stanie zrozumieć tego, e, póki nie zagrają, jak dużą swobodę w split screenie otrzyma każdy z graczy, tak? Że praktycznie można robić dwie niezależne od siebie rzeczy, nie, nie musimy chodzić za sobą, tak? Jakby totalnie ten świat wchodzimy razem i idziemy sobie w dwie, dwa przeciwne kierunki. No S K, która jest o połowę tańszym urządzeniem, znacznie słabsza, jest takim budżetowym rozwiązaniem, no i to jest tak jak powiedziałeś, karanie graczy.
A to moim zdaniem, jeżeli, jeżeli ta funkcja jest tak bardzo rozbudowana, prawdopodobnie można ją wyciąć całkowicie z wersji na S K.
Tak, i to byłoby...
Niech, niech jej tam po prostu nie będzie. Decydujesz się na słabszy sprzęt, masz ograniczony dostęp do pewnych funkcji, które na nim nie działają.
Po prostu musisz mieć świadomość, że pewne rzeczy u ciebie nie będą działać. To jest proste. To jest jakby, wydaje mi się, że Microsoft chciał być za dobry z jednej strony i przez to, że chciał być za dobry, tak naprawdę jest gorszy dla tych graczy, którzy zainwestowali w ich sprzęt najwięcej i prawdopodobnie wydają na ich gry najwięcej. I to tyle e, dzisiaj od nas. Damian, tylko jeszcze na koniec powiedz mi w takim razie, Baldur's Gate trzy na premierę, tak czy nie?
Nie kupuję na premierę, bo wiem, że nie mam czasu w nią grać teraz.
Okej, ja powiem szczerze, że u mnie hype train już zawędrował tak daleko, że ja zdecydowanie na premierę tak. Eee, mam nadzieję, że będziemy mogli podzielić się z wami, przynajmniej ja, moimi wrażeniami. Jeśli podobał wam się materiał, e, dajcie łapkę w górę, dajcie nam znać w komentarzach, czy wy czekacie na Baldur's Gate trzy, jakie macie wspomnienia z Baldur's Gate dwa e, i co więcej. Dzięki, do zobaczenia za miesiąc. Hej!